W ramach kolejnej już odsłony Twórczych Piątków na Ficinusie, czyli spotkań przy kawie poświęconych historii, kulturze czy też obyczajowości Śląska, mieszkańcom Rudy zaprezentowano najnowszy tomik poezji autorstwa Krystiana Gałuszki. Poeta, a na co dzień dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej, zapoznał licznie zgromadzoną publiczność z wydawnictwem Modre ajnfarty, zawierającym wiersze napisane w śląskiej gwarze. Krystian Gałuszka opowiadał podczas spotkania o swoim życiu i twórczości. Poeta wciągnął publiczność w wspaniały świat swoich wierszy.
Poezją zajmuję się od paru lat ładnych już. W tym roku z biegiem okoliczności ukazały się moje dwa tomiki i tomik szczególny, czyli tomik napisany po śląsku, Modre ajnfarty.
A skąd ta pasja? Kiedy ona się zrodziła i skąd pan czerpie tak naprawdę inspirację do tej twórczości?
Znaczy nie mam bladego pojęcia, skąd się wzięła pasja. Ja zawsze mówię tak, że jest to swego rodzaju choroba, którą każdy przechodzi w wieku młodzieńczym. Pewne zauroczenie światem, miłości. Niektórzy chwytają za pióro, a niektórzy chwytają za pióro i tak im zostaje. <laughs> Ja jestem przykładem, że im zostaje. Skąd czerpię natchnienie, można by powiedzieć, mocno powiedziane. Ja jestem ze Śląska i uważam, że przede wszystkim robota. Pisanie wierszy, wbrew pozorom, to jest robota, trudna praca. Trudna, nie trudna, no zależy dla kogo, ale jest to zwykła robota. Malowanie obrazów jest to robota, robienie stołów jest to robota i robienie dobrej zupy to też jest robota. Ale do wszystkiego trzeba mieć serce i oddanie, a gdzieś tam te wiersze, tematyka tych wierszy to jest tematyka, którą mamy za oknem. To jest te problemy, które spotykamy pomiędzy nami, to są te radości, a głównie to jest ta chęć obdarowania miłością.
Jak powstają utwory? Ile czasu musi pan spędzić, by taki jeden utwór napisać? Siada pan i od razu wklepuje w komputer, czy jednak do takiego utworu trzeba po kilka razy wracać, by go udoskonalać?
Techniki są różne. To nie jest tak, że jest jakiś przepis na napisanie wiersza. Sam wiersz stosunkowo <laughs> pisze się krótko, bo wiersze generalnie mają swoją krótką formę. To nie są powieści w paru tomach. Jakkolwiek wiersz czasem w uświadomiony sposób, a czasem nie. On gdzieś tam z tyłu głowy jest, on dojrzewa, on gdzieś leżakuje i dopiero przychodzi taka chwila, że musi okazać się na świetle dziennym, a później jak się już ukaże, to też już nie jest dzieło idealne. Czasem go trzeba jakby dochować, wychować, doszkolić, jakkolwiek też trzeba uważać, żeby nie przesadzić.
Które utwory pisze się łatwiej? Te w języku literackim czy gwarą?
Znaczy, no, pisanie gwarą to jest rzecz trudna dla mnie w każdym razie. Kiedyś mówiłem, że nie jestem w stanie napisać wiersza po śląsku. Jakkolwiek śląski jest dla mnie językiem serca, początkowym językiem, to wymyśliłem sobie, że nie dam rady. Aczkolwiek zachodzą procesy wokół nas i nie tylko to, że twórcy chcą pisać po śląsku, ale jest publiczność, która chce słuchać po śląsku. A jak już jest publiczność i twórcy, no to w tym momencie jest pewna nić porozumienia i przychodzi sensowność pisania po śląsku. Zdawało mi się, że kto będzie słuchał wierszy po śląsku? Nikt, a jednak jest dość duża grupa i z tego się bardzo cieszę.
A proszę nam powiedzieć, panie dyrektorze, czy te utwory, te wiersze, które znalazły się w tomikach, to jest cały zbiór pana twórczości, czy jest jeszcze coś w szufladach, co jeszcze nie ujrzało światła dziennego, co jeszcze nie zostało przedstawione szerokiemu gronu odbiorców?
Znaczy, jeżeli mówimy o wierszy po śląsku, to to jest wszystko na razie. Jeżeli mówimy o wiersze napisane w języku polskim, to są, które się oczywiście nie ukazały. No a generalnie męczę się już od dłuższego czasu nad powieścią nową, no ale nie wiem, kiedy to powstanie, kiedy będzie finał i czy w ogóle będzie finał.
Spotkanie z Krystianem Gałuszką i jego interesującą twórczością upływało w bardzo przyjemnej atmosferze. Przypominamy, że spotkania w ramach Twórczych Piątków na Ficinusie odbywają się zawsze w ostatni piątek miesiąca. Warto więc już dziś zarezerwować sobie czas, by spędzić na Ficinusie kilka przyjemnych chwil wypełnionych kulturalną treścią.